Poszerzanie horyzontów. Parę lat temu wygrałem poniższym tekstem kawę od Karola Paciorka. Niewiele w życiu wygrałem, dlatego lubię do tego tekstu wracać. Dzisiaj dzielę się nim z wami. Zawsze w poszerzaniu horyzontów pomagała mi dewiza Good to know things, czyli dobrze jest wiedzieć o rzeczach, dowiadywać się o nich, a potem uczyć się, by tę wiedzę wykorzystywać w praktyce. Bombardowani detalami, z których musimy selektywnie wybierać, co zapamiętamy, a o czym zapomnimy, często tracimy z oczu cel poznawania rzeczy. Ja do swojego celu zmierzałem w dwóch etapach. Najpierw myślałem, że powinienem usprawnić swoje mocne strony i zniwelować słabe. Mowa o rzeczach zarówno związanych z organizacją życia codziennego, ale również hobby. Robiłem to, by móc znaleźć dobrze płatną pracę i osiągnąć stabilność finansową. Pracowałem nad sobą celowo i swoją naukę o różnych rzeczach rozwijałem do tego stopnia, żeby było praktyczne w każdej sytuacji życia. I pomimo tego, że zdarzało mi się czasami siadać do pisania opowiadań albo wymyślania fabuły na książkę, to skupiałem się na wszystkich umiejętnościach praktycznych w życiu. To był błąd. Uczyłem się, jak naprawiać różne rzeczy w domu. Czytałem, jak remontować mieszkanie i uczyłem się też tego w praktyce. Dzięki temu zaznawałem różnych kwalifikacji w rękach. Pracowałem jako magazynier w branży budowlanej, chciałem tam parapety na wymiar, telemarketer, dostawca żywności, złota rączka w przedszkolu, kasjer sprzedawca na stacji benzynowej i można wymieniać jeszcze długo, długo, długo. Mając dwadzieścia pięć lat, dopiero zrozumiałem, że nie mogę znać się na wszystkich dziedzinach życia. Trzeba skupić się na jednej branży, w której stanę się naprawdę dobry. Krok pierwszy Krzyśka Gonciarza z YouTube'a na zawsze w moim serduszku. Uczyć się robić coś lepiej, szukać rozwiązań, jak ktoś inny to zrobił. Szukać osób, które konstruktywnie pomogą ci usprawnić to, czym się zajmujesz. Gromadź więc wiedzę specjalistyczną w swojej dziedzinie, nad którą chcesz się pochylić. Wrócę do przykładu hardkorowego koksa, Burnejki. Gadał zawsze, że trzeba robić na ostrej pompie, hardkorowo i nie ma lipy. Jeśli z takim nastawieniem do czegoś się zajarasz, to będziesz gromadził wiedzę i jechał poza horyzont, budując swój rozwój jak nigdy dotąd. Postawa aktywna. W związku z tym, że lubiłem pisać i gdzieś w skrytości bardzo chciałem wrócić do systematycznego uprawiania tego hobby, założyłem bloga. Pierwsze podejście miało miejsce w dwa tysiące piętnastym roku. Pisałem od dziesięciu do czternastu opowiadań albo artykułów miesięcznie. Pisanie na bloga sprawiało mi olbrzymią trudność. To niełatwy fach, ale wierzyłem, że w miarę pracy nad własnym warsztatem będę się w tym doskonalił. Pisanie regularne na bloga niemożliwe, a jednak z miesiąca na miesiąc rozpędzałem się zarówno jeśli chodzi o formę, jak i o jakość.
Pisałem tak przez półtorej roku. Do pisania potrzebowałem pomysłów. Do tego, by pomysł okazał się zjadliwy dla czytelników, potrzebowałem praktyki i przepisywania zdań na nowo i na nowo. Z lania wody, z którego słynąłem, nauczyłem się parzyć esencję, która jest zjadliwa jak espresso na łyka. Wyciągaj lekcje. Najgorzej jest zawierzać paradygmatom. Szczególnie w branży pisarza jest to ważne, żeby wychodzić poza schemat i zaskakiwać czytelnika. Myślę, że wieloma moimi opowiadaniami już udało mi się to zrobić. Zauważyłem, że pewne teksty, co do których nie byłem przekonany i nie wydawało mi się zbyt dobre, bo improwizowałem, zrobiłem coś inaczej, to właśnie te teksty cieszą się największą popularnością. Jeśli zrobię wszystko książkowo, zgodnie z zasadami, czym będzie się różnił mój tekst od klasycznych książek i opowiadań? Myślę, że w ciągu tego ciężkiego roku pracy nad blogiem wyrobiłem sobie charakter coraz mocniej nakreślany w tym, co piszę. Widziałem poprawę tylko dzięki temu, że pokornie przyznawałem, że pewne zachowania są nie takie jak trzeba. Dopytywałem, dlaczego coś tak napisałem i czy można by było napisać to inaczej. Przedstawić coś w innej formie, próbować jakoś inaczej. To właśnie wychodzenie poza to, co dookoła normalne, pomaga mi pisać. Jakieś dwa lata temu napisałem wstępniak do własnej nowej powieści, która była napisana, jakby pisał ją potłuczony. Specyficzny styl, dziwaczna rytmika zdań. I jakbym wtedy się uparł i napisał w tym stylu całą książkę, mogłaby wyjść odkrywcza rzecz. Niestety Jakub Żulczyk, wychodzi na to, że w podobnym okresie to pisał, wydał już teraz, dawno temu w Warszawie i tam jest rozdział pisany z perspektywy bohatera Kurtki i jest właśnie takim odkrywczym stylem pisany. Nowomowa, wprost ze stolicy, z wplecionymi powiedzonkami młodzieżowymi, łamane na grypserę więzienną. Gdybym tylko miał więcej pewności siebie, to mogłem być ja. Podsumowanie. Jak poszerzać horyzonty? Po pierwsze, nastawienie good to know things, czyli szukanie rzetelnej wiedzy, uczenie się od najlepszych i gromadzenie informacji w specyfikacji, którą chce się robić. Po drugie, postawa aktywnego działania na rzecz własnych projektów, których zrealizowania nie możemy się doczekać. Zaangażowanie i zapał, wierząc, że to, co chce się robić, jest właściwe i niebawem staniesz się specjalistą w tej jednej dziedzinie. Po trzecie, wyciąganie lekcji z błędów oraz wystrzeganie się paradygmatów. W tym momencie pracuję nad kolejnym projektem, który ostatecznie również trafi tutaj na bloga. Każdemu polecam, żeby zaangażował się w taką jedną dziedzinę, spędzając pięć do dziesięciu godzin w tygodniu, żeby móc poszerzać swoje horyzonty i stawać się lepszym specjalistą. Dzięki serdeczne za odsłuch, życzę wszystkiego najlepszego i do następnego.